Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku ryb na marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tym razem z wachlarza spróbujemy, zobaczymy, co tam w marcu ciekawego dla rybek. As buław, bardzo ładnie. Co tam dalej? O, drugi as. Tu mamy asa mieczy. Teraz co tam dalej? Jest piątka denarów. D- o, tu mi się posypało. Nie, nie będę tutaj y, tego wyjmować, co się posypało, bo za dużo ich się wysypało. Więc co tam dalej mamy? Drugi tydzień. Bardzo ładnie. Cesarzowa jest. Y, potem mamy ósemkę mieczy. Później mamy świat. Trzeci tydzień. Królowa kielichów. <clears throat> Szóstka kielichów. Królowa denarów. Czyli taka jakby mała cesarzowa. No tu jest spełnienie w materii przede wszystkim. Zaraz do tego wrócę. Tylko jeszcze muszę na czwarty tydzień. Karta transformacji. I jednocześnie zakończenia czegoś. Co tam? O, no tak, jest zakończenie. Rzeczywiście ważne, jakiegoś ważnego etapu w waszym życiu. I rozpoczyna się nowy etap w waszym życiu. No jeszcze ta końcówka by musiała być. O, pełni mocy jesteście. Pełni mocy, także ten nowy etap rzeczywiście ciekawy tu się zapowiada. Wystarczy już tych kart, bo to już jest cały miesiąc. Nawet żeby tu lepiej było widać, to może przesunę trochę, bo tu jest bardzo fajny ten as buław, bo to jest nowa szansa. To może być dobra wiadomość jakaś, czyli zupełnie nowa wiadomość, dobra wiadomość i jakaś szansa, której warto się uchwycić, coś, co warto zrealizować. Może być też pomysł jakiś, albo inspiracja, pomysł i warto się tego pomysłu tutaj uchwycić, zacząć to realizować, a macie dosyć entuzjazmu i siły, nawet jeszcze później tą siłę widać, ale tu już też ją widać, czyli macie dosyć powera w sobie, macie dosyć chęci też do działania. To jest w ogóle karta działania, ale macie też jednocześnie asa mieczy, więc od czegoś trzeba będzie się odciąć. Być może od tego, co wam przeszkadza w waszej głowie.
<clears throat> Bo to jest karta między innymi myśli, mowy. Tu jest karta działania, tu jest karta myślenia, więc od jakichś myśli, od jakichś programów umysłu trzeba będzie się odciąć. Przede wszystkim tych szkodliwych lub tych opartych na iluzji, na, na nieprawdzie. Może jakaś prawda była kiedyś prawdą, ale ona się zdezaktualizowała, może od tego trzeba będzie się odciąć. Czyli jakieś stereotypowe myślenie, jakieś przekonania, które nie są oparte już na prawdzie. Może kiedyś były, a może wam się wydawało, że były dobre, teraz już dobre nie są, trzeba się od nich odciąć, bo one was tu blokują. No widać tu takie blokowanie. To jest takie właściwie skupianie się na tym, czego nie ma. Od tego trzeba się odciąć. Tu wyraźnie mówi as mieczy, odciąć się od takiego myślenia, że coś jest, coś jest niemożliwe, że czegoś nie ma, że czegoś jest za mało, że na przykład za mało pieniędzy albo za mało możliwości, bo te możliwości są. I jak je odkryjecie, no to już wejdziecie w te wyższe wibracje. Macie tu dwa spełnienia w materii, jeszcze parę innych spełnień, o, bo tu jest szóstka kielichów na przykład. Także jeżeli odetniecie się od takiego myślenia opartego na błędnych przekonaniach, że czegoś jest za mało, albo że czegoś nie możecie zrobić, albo że jesteście zbyt samotni, zbyt słabi, no to to jest nieprawda, bo macie dosyć mocy, tu, tu są karty mocy, bo jest i cesarzowa, i tu moc, i tu jeszcze królowa denarów, jeszcze tam parę innych fajnych rzeczy, o których zaraz powiem, bo tu też macie taki wzrost siły w tym paziu buław. <clears throat> Także jak się od tego odetniecie, zaraz wchodzicie w wyższe wibracje i już macie, już zauważacie to wszelkie dobre, które macie i w sobie, i wokół siebie. Tutaj jest poczucie zadowolenia, zaspokojenia potrzeb. Jesteście tu osobami już spełnionymi, to znaczy tu chodzi o postrzeganie. Tu postrzegacie siebie tak, że jesteście w jakiejś biedzie, w jakimś niedostatku, jakieś tutaj y, widzicie niedociągnięcia, czy y, niedoskonałości, czy, czy właśnie, czy, że czegoś za mało niby rzekomo. Natomiast tu jak zmienicie, zmienicie punkt widzenia, to doceniacie to wszystko, co macie i potraficie z tego korzystać w należyty sposób. I to wam tutaj powoduje wzrost wibracji, wzrost radości, zadowolenia, takie poczucie spełnienia ogólnie rzecz biorąc. I to się tu jeszcze pojawia później. No ale znowu tutaj w środku drugiego tygodnia y, znowu czujecie jakieś takie czy przyblokowanie, czy takie poczucie znowu niemocy, tak jak tu, tak znowu to wraca. No niestety wraca, ponieważ nie odcięliście się od wszystkich przekonań, które was tutaj blokują i dlatego czujecie się zablokowani znowu, ponownie. Dwa razy jesteście tu przyblokowani, ale nie dlatego, że ktoś was blokuje, tylko dlatego, że wasze własne myśli są blokujące, czyli trzeba zmienić programy umysłu.
I zmienić punkt postrzegania znowu. No tu też ta sytuacja będzie uczyła większej kreatywności. A wy kreatywność macie, bo cesarzowa mówi o tym, tylko że chodzi o to, że tu sytuacja się zmienia, to wy automatycznie zapominacie o tym, że posiadacie zdolności kreacji, że potrafi, że jesteście w stanie tutaj z tej sytuacji wyjść poprzez na przykład jakiś pomysł albo jakieś działanie, może nawet niekonwencjonalne, bo to właśnie na tym polega kreatywność, żeby coś niekonwencjonalnie zrobić, coś inaczej niż do tej pory robiliście. Tu trzeba zmienić myślenie, patrzenie, postrzeganie. No i wtedy zobaczycie więcej możliwości, nawet cały, cały świat, cały wszechświat tutaj wam będzie już sprzyjał, jeżeli zmienicie to postrzeganie. Bo tutaj macie cały, cały tutaj, ym, cały ocean możliwości, można powiedzieć, yy, tylko że tutaj trzeba będzie dokonać wyboru. Poza tym jakiś cel jest możliwy do osiągnięcia, ale tak jak mówiłam, po odcięciu się od tych negatywnych myśli i przekonań. Cel jest możliwy do osiągnięcia, mówi Karta Świata. I są, jest cały, cała masa nowych możliwości. Natomiast no, no jeszcze do, do, dopowiem, że tu zadowolenie jest widoczne bardzo, bo tu jeżeli osiągamy jakiś cel, to automatycznie wiąże się to z satysfakcją. No i takie jakieś tutaj też zamknięcie jakiegoś etapu, nie, nie pierwsze i nie ostatnie. Tu jest jeszcze zamknięcie jakiegoś etapu, znowu kolejnego. No ale pierwszy etap zamykacie tutaj, czyli tak pod koniec drugiego tygodnia. I, i tak jak mówiłam, jest to związane z zadowoleniem, satysfakcją, może to być jakiś triumf, może być to jakieś poczucie zwycięstwa. No przede wszystkim chodzi o zwycięstwo nad samym sobą, ale też jest to związane z osiągnięciem celu. I o tym nie zapominajmy. Tutaj mamy te nowe możliwości, wybieramy je przy pomocy intuicji. Królowa Kielichów mówi o słuchaniu głosu serca przede wszystkim, ale też mówi o tym, że przy was jest jakaś osoba sprzyjająca, kochająca, ktoś, kto wam jest życzliwy, kto wam dobrze życzy, kto wam też może dobre rady dawać, takie intuicyjne. Szóstka kielichów, wchodzicie w stan równowagi, dzięki temu możecie spełniać jakieś swoje różne marzenia, może nie z tych największych, a może takie średnie, a może małe. To zawsze warto doceniać, nawet jak są małe marzenia spełnione, zawsze warto doceniać, bo to się będzie mnożyć. O, Królowa Denarów już, już od razu mówi, że wam się tu jakieś dobro będzie mnożyć. Ale pod warunkiem, że będziecie w stanie harmonii. I to jest tu pokazane. Szóstka kielichów i Królowa Denarów mówi o tym, że tu jesteście w stanie harmonii i równowagi, a to powoduje spełnienia różnego rodzaju, i te uczuciowe, i te materialne, różnego rodzaju. Może też nastąpić poprawa stosunków w rodzinie.
Ale mm, karta ta przestrzega, aby nie żyć przeszłością, żeby przeszłość zamknąć, nie wracać do, do tego, co było. Jedynie po nauki, jedynie po nauki można wracać. Czyli jeżeli w przeszłości były jakieś wydarzenia, które czegoś nas uczyły, to te lekcje i te, tą mądrość z przeszłości, yy, mądrość z przeszłości należy zabrać do przyszłości, a cieszyć się chwilą obecną. I teraz mamy tu zakończenie etapu i zakończenie etapu znowu. Tam ja mówiłam, że jest zakończenie etapu związane z osiągnięciem jakiegoś celu. Natomiast tu jest zakończenie etapu związane bardziej z transformacją, ale czyli przemianą jakąś taką głęboką samego siebie. Natomiast jeszcze jest możliwe, że jakaś sprawa będzie załatwiona czy zakończona, być, być może sprawa urzędowa, może sądowa, może jeszcze jakaś. Ale najważniejsze tu jest znowu to, co mówiłam wcześniej, żeby z przeszłości wyciągnąć wnioski, bo te wnioski są bardzo ważne, bardzo cenne, bo, to, bo te wnioski będą składały się na waszą mądrość życiową, w którą, która będzie wam pomagała w przyszłości. No też dużo siły macie, powera, entuzjazmu tutaj na tej nowej drodze, czyli po zamknięciu starego etapu, no czujecie się tak lżej, widać ewidentnie, bo tu jest dużo lekkości, ale też wasze samopoczucie się tu też bardzo poprawia. Yy, cóż jeszcze? Macie dużo siły, odwagi. O, tu i tu jest pokazane w sumie odwaga, takie wyjście ze strefy komfortu, panowanie nad emocjami też. Bardzo, bardzo dużo tutaj mocy sprawczej macie. Czyli moc sprawczą macie tak, tu w cesarzowej, w królowej denarów, ale to dzięki harmonii z otoczeniem, dzięki równowadze, osiągnię-, dzięki, dzięki osiągnięciu stanu równowagi, także w szóstce kielichów, to tu znowu macie pozytywne wibracje i, i um, taki power życiowy z chęcią, robicie coś z chęcią, ale to jest coś nowego, czyli tu jest nowa ścieżka. Zamykacie stary etap, tutaj rozpoczynacie coś nowego, macie dosyć siły i odwagi do tego, żeby to robić. Może to być coś z, właśnie zgodnego z waszymi zainteresowaniami, bo aż dwie karty na ten temat mówią. Czyli gdyby to była nowa praca na przykład, starą możecie zamknąć, a ta nowa praca wygląda na to, że będzie zgodna z waszymi zamiłowaniami. No i bardzo przyjemnie. No to też może być jakieś nowe hobby czy podróż, też, też może być, ale generalnie chodzi o to, żeby, żeby wejść na tą nową ścieżkę, żeby się tutaj nie, nie zatrzymywać, bo tutaj są możliwości, widać.
No i cóż, ja za butelkę tu wyłowiłam z morza. O, taka buteleczka. Wyłowiłam z morza, tam jest jakaś wiadomość dla was teraz. Jaka to będzie wiadomość, to musimy wylosować ją, żeby się dowiedzieć, jaka wiadomość dla was. No tu jest mowa o wejściu w stan równowagi, bo to, to wam pomoże spełnić wasze kolejne jakieś marzenia, czy osiągać kolejne cele. Cały czas trzeba pamiętać o mm, wchodzeniu w stan równowagi, harmonii, spokoju, ale tu macie też dużo mądrości życiowej, macie poczucie mocy, także pamiętać trzeba o tym, o tym, żeby wracać do tej mądrości wewnętrznej. Tu jest też pokazana mądrość wewnętrzna, jakaś taka intuicja. Jest mowa tutaj o słuchaniu głosu serca, czyli rada by była taka, abyście słuchali głosu serca, a jesteście w stanie osiągnąć kolejne cele, bo siły yy, i entuzjazmu tutaj macie dosyć. Potraficie sobie zwiększyć wibracje, ale o tym, o tym dążeniu do stanu równowagi i o mądrości wewnętrznej trzeba pamiętać, bo to jest kluczowe. Czyli odwoływać się zawsze w każdej sytuacji, czy jest jakieś coś do wyboru, o tu na przykład jest do wyboru wiele. Zawsze trzeba pamiętać, aby słuchać głosu wewnętrznego, tak mówi list z buteleczki wyłowionej z, w morzu. I, I cóż jeszcze? Tutaj jest jeszcze mowa o tym, że wasze decyzje finansowe mogą być dobre. Dzięki czemu? Dzięki właśnie temu, że będziecie odwoływać się do mądrości wewnętrznej. Także nie tylko chodzi tu o sprawy duchowe, chociaż jest to kapłanka, ale również o te materialne, bo duchowość wcale nie ma zaprzeczać sprawom materialnym, czyli jeżeli, jeżeli rozwijamy się duchowo, to wcale nie znaczy, że mam, mamy wejść w stan ascezy jakiejś, że mamy się umartwiać, że mamy nie korzystać z dóbr materialnych. Jak najbardziej możemy korzystać z dóbr materialnych, bo mamy tutaj cesarzową, mamy królową denarów, jak najbardziej możemy korzystać i mamy też mądrość życiową taką, która pomoże nam dobre decyzje podejmować, także te finansowe, materialne, zawodowe, nie tylko duchowe wcale. Duchowość owszem, ale materia też się liczy, bo my tutaj potrzebujemy pieniędzy jednak, jednak. Z jednej strony potrzebujemy rozwijać się duchowo i zwiększać poziom świadomości, ale jednocześnie też potrzebujemy jakoś prosperować dobrze w tym materialnym świecie i to nam się tutaj udaje, widać. I na przyszłość jest też ta wskazówka, że jeżeli nadal będziemy słuchać głosu wewnętrznego, tak jak tutaj, to nadal będzie nam się to udawało. Dobrze, to tego zdrówka życzę, tego powera, tych pomysłów, bo też pomysły tu są, tych dobrych wiadomości, zaspokojenia potrzeb materialnych i, i takich bardziej hmm, uczuciowych. O, tu są dwie karty na temat zaspokojenia potrzeb uczuciowych. Także zdrówka, radości, do usłyszenia.